Jak zostałem szefem armii, tam, tam jest taki mały duszek, gołębi. Y, Prosta odpowiedź. Najpierw ja y, musiałem dojechać y, z mojej wsi do miasta przez y, taką jakby strefę. No i jak pojechałem już tam, to się spotkałem z, z, z swoim kolegą. No i tam y, czekaliśmy na jego drugiego kolegę. I wtedy y, tak jakby poszliśmy razem do sklepu, żeby odebrać tablet graficzny. No i ten tablet graficzny y, od, y, odebrałem dopiero później, bo go teraz, bo, bo go teraz nie było. No to wróciliśmy na ten, y, na, tam gdzie byliśmy, na, na placu byliśmy, y, na, pla, na placu budowy oczywiście. No i my ten, no i, i oni sobie tam siedzieli na telefonach, coś tam oglądali, a ja, y, a ja, ja kupiłem sobie chrupki, bo oni sobie jedli chrupki, ja też chciałem chrupki i zacząłem je rzucać gołębiom. Nagle, y, nagle się zleciało pięć gołębi, później było sześć, osiem, dziesięć, jedenaście i dwanaście było gołębi. I tak zostałem szefem armii gołębi.